Firma Cloud Technologies przedstawiła strategię rozwoju na najbliższe dwa lata. Jakie ma cele, co planuje, ile zamierza zainwestować w rozwój biznesu, kiedy planuje przenieść się z rynku NewConnect na rynek główny G P W, czy będzie emisja akcji. Kłaniam się Państwu, Dariusz Wieczorek, i zapraszam na kolejny program Prosto z Parkietu. A dzisiaj moim i Państwa gościem jest pan Piotr Prajsnar, prezes, główny akcjonariusz firmy Cloud Technologies. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry.
Przed rozmową o strategii, którą przedstawiliście w tym tygodniu, chciałbym pana w krótkich słowach poprosić o wyjaśnienie modelu biznesowego firmy. Wiemy, że Cloud Technologies pracuje na olbrzymiej ilości danych, przetwarza te dane na potrzeby firm działających na rynku marketingu internetowego. Co konkretnie robicie, panie Piotrze? Na czym zarabiacie?
Cóż, tak najprościej ujmując, jesteśmy spółką technologiczną, która działa w tym segmencie AdTech, czyli dostarczamy technologię dla reklamy internetowej. Jesteśmy spółką rodem z Polski, natomiast działamy dzisiaj na całym świecie, bo obsługujemy pod względem zasięgu pewnie około dwustu, dwustu rynków. Natomiast no, naszym głównym kanałem zbytu to jest, to jest rynek amerykański, Europa Zachodnia. Natomiast no właśnie, na czym polega nasza działalność? Bo wspomniał Pan, że zbieramy dane, analizujemy, czyli tutaj hasło big data jest jak najbardziej poprawne. Natomiast nasza działalność, tak jak wspomniałem, jest stricte związana z reklamą internetową, a w szczególności targetowaniem odpowiedniego przekazu. I nasz model biznesowy polega na tym, że zbieramy dane o tym, co urządzenia, a stoją za nimi użytkownicy, robią w sieci. Czyli zbieramy takie bardzo proste informacje pod tytułem, że dana na przykład przeglądarka czy dane urządzenie mobilne w danym momencie odwiedziło na przykład jakąś stronę internetową albo użyło jakiejś aplikacji. Czyli takie informacje same w sobie one są bardzo proste, natomiast dociera do nas takich sygnałów blisko sto tysięcy na sekundę. No i z tej masy udaje się zrobić coś więcej, no bo właśnie drugim krokiem jest to, że po zebraniu takich danych one trafiają do naszej autorskiej platformy D M P, to jest skrót od Data Management Platform, gdzie dane są oczyszczane, analizowane, a następnie użytkownicy, którzy stoją za tymi urządzeniami, które wygenerowały te dane, są poddawani profilowaniu i segmentacji. I tutaj przechodzimy do najciekawszego kroku, trzeciego, czyli monetyzacji tych danych, które dziś sprzedajemy przede wszystkim w formie produktu, czyli te przetworzone dane trafiają do ekosystemu reklamowego, do tak zwanych platform typu D S P, To są takie narzędzia, które umożliwiają zakup przestrzeni reklamowej w modelu programatycznym. Pewnie tą myśl za chwilkę rozwiniemy. I w ten sposób działamy. To jest, to jest taki, taki trójelementowy po prostu proces.
Mhm. Po waszych wynikach finansowych widać, że ostatnie miesiące, kwartały sprzyjały spółce. Okres pandemii był pewnie takim katalizatorem, który zwiększył zapotrzebowanie na, na, na dane. Konsumenci siedzieli właśnie w internecie, spędzali dużo czasu, a więc pewnie firmy chciały wiedzieć, jak, jak się zachowują, czego szukają. Jak będzie kształtował się ten rynek w kolejnych kwartałach?
Rzeczywiście ja może cofnę się jeszcze o rok wcześniej niż do pandemii, czyli do roku dwa tysiące dziewiętnastego, bo wtedy miała miejsce aktualizacja naszego modelu biznesowego i skupiliśmy się przede wszystkim, tak jak wspomniałem przed chwilą, na sprzedaży danych jako produktu, jednocześnie ograniczając świadczone usługi, czyli tutaj nastąpiła taka koncentracja. I jak popatrzymy na to, że dziś mamy dynamicznie rosnące wyniki zarówno na poziomie przychodów, ale przede wszystkim EBITDA, no to jest to konsekwencja właśnie tych pewnych zmian, które wdrożyliśmy dwa, niespełna trzy lata temu. Natomiast no, w tym czasie trafił się też rok pandemii, który był szczególny, bo jakkolwiek w długiej perspektywie dzisiaj widzimy, że pandemia była katalizatorem zmian i tej transformacji cyfrowej, bo reklama internetowa jest na pewno beneficjentem, o tyle sam rok dwudziesty rzeczywiście, przynajmniej jego pierwsza połowa była też negatywnie obarczona skutkami pandemii, no bo, no bo stres, niepokój związany z rynkiem, no to on też odbił się na wydatkach reklamowych praktycznie na całym świecie. Natomiast dzisiaj możemy z czystym sumieniem powiedzieć, że faktycznie reklama internetowa, ale także, także branża technologii z tym związana jest na pewno beneficjentem tej przyspieszonej transformacji, bo jeżeli popatrzymy sobie na dynamikę rynku reklamy, no to ona przez ostatnie kilka lat była, ten rynek rósł o około piętnaście procent rok do roku. Zeszły rok był troszkę gorszy, natomiast w tym roku widzimy już dwadzieścia pięć procent dynamikę i spodziewamy się, że te trendy, te przyspieszenie się utrzyma, że to nie jest, to nie jest jakby chwilowa rzecz, tylko ta trajektoria po prostu trwale się zmieniła. Mówiąc w skrócie, transformacja cyfrowa następuje dzięki pandemii szybciej.
Mhm. Czy was, wasz biznes jest taki skalowalny, że w miarę możliwo-, znaczy w miarę wzrostu popytu na wasze usługi, produkty jesteście w stanie bez większych kosztów zwiększać właśnie sprzedaż?
Rzeczywiście tutaj już przechodzimy trochę do kwestii naszej strategii, którą przekaz-, przekazaliśmy w ostatni poniedziałek, no i naszej wizji na kolejne dwa lata, bo ten model biznesowy, o którym wspomniałem, ten zaktualizowany model biznesowy, charakteryzuje się bardzo dużą skalowalnością i to udało nam się potwierdzić w ciągu ostatnich dwóch lat.
I dzisiaj jesteśmy w takim momencie, że jesteśmy w stanie dalej dynamicznie zwiększać przychody, jednocześnie utrzymując koszty w ryzach, a ponieważ większość kosztów, które, które mamy, to są koszty stałe i udział kosztów jednostkowych jest, jest niewielki, no to, to spodziewamy się, że dalszy wzrost przychodów będzie jeszcze widoczniej odkładał się na wyniku finansowym.
Mhm. To płynnie przeszliśmy do strategii. Nie wszystkie firmy, zwłaszcza te z New Connectu, dzielą się takimi właśnie strategiami rozwoju. Wy to robicie. Perspektywa jest dwuletnia do roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Panie prezesie, w planach jest program inwestycyjny, ambitny. Chcecie zainwestować około pięćdziesiąt milionów złotych w rozwój biznesu. To są różne segmenty. I między innymi około piętnaście milionów złotych to jest w rozwój technologii. Wspomniał Pan o tym, że macie własną autorską technologię, platformę. Czy jeszcze potrzebujecie właśnie takich rozwiązań technologicznych, które usprawniły, przyspieszyły rozwój firmy?
Rzeczywiście odniosę się do tego, że opublikowaliśmy strategię, ponieważ chcemy w klarowny sposób przekazać akcjonariuszom, czego można spodziewać się i jak spółka będzie rozwijała się w najbliższym czasie. Zdajemy sobie sprawę, że nasz model biznesowy jest dość unikalny na rynku, dlatego też stawiamy na transparencję i chcemy jakby pokazywać też z wyprzedzeniem, co będzie się działo. Jeżeli chodzi natomiast o samą strategię, no to ona zakłada przede wszystkim rozwój organiczny, tak? Natomiast też to umiędzynarodowienie, oczywiście tam się pojawia komponent akwizycji, o których za chwilkę na pewno porozmawiamy. Natomiast wszystkie te inwestycje, które planujemy, to one mają charakter budowania wartości długofalowego, czyli to, to one nie mają na celu wygenerowania szybkiego takiego zwiększenia sprzedaży jednorazowo, tylko budowania wartości w długim czasie. Dlatego ważnym komponentem naszego planu inwestycyjnego jest chociażby zakup technologii, czy rozwój technologii, no bo tutaj też mówimy o badaniach i rozwoju, po to, żeby budować solidne fundamenty na przyszłość. Tak więc, no właśnie, jeżeli popatrzymy teraz dokładnie na, na strategię, bo mówimy o trzech perspektywach, w szczególności ta biznesowa jest o tyle najważniejsza, no bo stąd się biorą pieniądze. I tutaj naszym takim głównym celem jest to, aby globalizować nasz biznes. Chcemy, tak jak wspomniałem przed chwilą, robić to przede wszystkim organicznie, no bo to potrafimy robić, udowodniliśmy to w ciągu ostatnich dwóch lat. Natomiast na pewno katalizatorem tego procesu mogą być też akwizycje. Natomiast mówimy tutaj o takich sprytnych inwestycjach, które mają na celu zwiększenie naszej sieci dystrybucji, czyli nie mówimy o przejmowaniu dużych podmiotów, tylko raczej poszukujemy firm, które mają cenne z naszej perspektywy zasoby, no i występuje duża, duża synergia. Przykładem takiej akwizycji jest transakcja, która miała miejsce w pierwszej połowie tego roku. Zainwestowaliśmy w hiszpański podmiot, no i dzisiaj widzimy już pierwsze pozytywne efekty tych, tych działań, natomiast spodziewamy się, że w przyszłości, w szczególności w przyszłym roku, tego typu inwestycja doda nam skrzydeł. Te przesunięcie w czasie wynika z tego, że, że, że inwestując w dany podmiot, no musimy wykonać integrację techniczną, a następnie zasilić go danymi. To wszystko trwa z reguły kilka miesięcy. Natomiast, tak jak mówię, no ta pierwszy, pierwsza tego typu transakcja dodała nam pewności. Widzimy, że to na pewno dobrze działa i chcemy kontynuować dalej. Kolejnym krokiem, który jest istotny, no to jest rozwój technologii, bo dzisiaj bazujemy na platformie D M P. To jest, to jest rozwiązanie, które tworzymy we własnym zakresie od ponad dziesięciu lat. Natomiast rynek nowych technologii ma to do siebie, że cały czas szybko się rozwija, więc, więc chcemy utrzymywać przewagi konkurencyjne, chcemy je powiększać, dlatego będziemy w dalszym ciągu inwestować zarówno w rozwój technologii, które już mamy, ale także w nowe elementy. Tutaj mówimy w szczególności o platformie D S P, która cechuje się dużymi synergiami z platformą D M P. Tak jak wspomniałem na początku rozmowy, my dziś głównie sprzedajemy dane z platformy D M P do innych platform D S P. D S P, dla przypomnienia, to jest skrót od Demand Side Platform, czyli to jest takie narzędzie, które umożliwia zakup przestrzeni reklamowej. W związku z tym wydaje mi się, że, że, że jakby taka integracja wertykalna w tym łańcuchu jest zupełnie naturalną kolejnością, tym bardziej, że pozwoli nam też osiągnąć dużo korzyści takich operacyjnych, chociażby na poziomie infrastruktury technicznej. No i kolejna rzecz, o której wspominamy w strategii, to jest zwiększanie monetyzacji danych, bo dzisiaj mamy naprawdę bardzo duże zasoby, które wykorzystujemy przede wszystkim w reklamie internetowej i zależy na tym, żeby zwiększać skuteczność targetowania, czyli poprawiać jakość tych algorytmów, które stosujemy, ale także, żeby szukać nowych kanałów zbytu dla tych zasobów, które już posiadamy. Tak więc być może jakieś nowe nogi, nowe, nowe źródła przychodów z tego tytułu się w przyszłości pojawią.
Mhm. Wspomniał Pan o tym przejęciu firmy w Hiszpanii. Czy teraz też na Waszym celowniku są podmioty na rynkach zagranicznych?
Tak, cały czas jakby aktywnie poszukujemy tego typu podmiotów. Natomiast to, co jest istotne, to, no bo mówimy tutaj o podmiotach zagranicznych, natomiast dla nas kluczowe znaczenie mają, tak jak wspomniałem przed chwilą, zasoby, czyli ta sieć dystrybucji danych, więc siedziba podmiotu ma drugorzędne znaczenie, ale tak przede wszystkim poszukujemy podmiotów w Europie Zachodniej i w Stanach, bo tam jakby jest ich po prostu najwięcej.
Mhm. Zapytam jeszcze o źródła finansowania tego programu inwestycyjnego. Nie wspominacie o emisji akcji, a więc to będzie, panie prezesie, Przepływ gotówki, który generujecie, ewentualnie zwiększenie długu?
Jeżeli chodzi o tą perspektywę finansową i to, w jaki sposób planujemy sfinansować te inwestycje, to przede wszystkim myślimy o środkach własnych, które już dziś posiadamy oraz przyszłych przepływach. Natomiast w przypadku akwizycji warto wspomnieć, że posiadamy, spółka już wcześniej skupiła część akcji z rynku, tak więc w zakresie akwizycji chcemy wykorzystać to też te zasoby, które już mamy. W żadnym wypadku nie planujemy nowej emisji akcji albo zaciągania długu.
Mhm. Wspomniał Pan, że spółka już ma, tak, zdaje się, ponad pięć procent własnych akcji, ale w tej strategii nie wykluczacie, czy nawet planujecie kolejne zakupy i tak naprawdę możecie przeznaczyć na to, wstępnie szacujecie nawet piętnaście milionów złotych. To są akcje właśnie dla programu motywacyjnego, też mogą być wykorzystywane przy ewentualnych przejęciach?
No właśnie, więc projektując strategię skupiliśmy się oczywiście na tym, aby rozwijać szybko biznes, natomiast chcieliśmy, żeby była ona dosyć kompleksowa i dbała zarówno o, o, o pracowników, czyli wewnątrz organizacji, ale także o akcjonariuszy. Dlatego zaproponowaliśmy skup akcji z rynku, właśnie którego budżet szacujemy na około piętnaście milionów złotych. Ten skup ma na celu przede wszystkim pozyskanie akcji, które przeznaczymy na przyszły program motywacyjny dla kadry zarządzającej. Ten program będzie przewidziany na lata dwadzieścia jeden dwadzieścia trzy, a akcje będą rozdysponowane w roku dwudziestym czwartym. Jako K P I przedstawiliśmy osiągnięcie łącznej skumulowanej EBITDA za lata dwadzieścia jeden dwadzieścia trzy w wysokości pięćdziesięciu pięciu milionów złotych. Natomiast skup akcji planujemy prowadzić w sposób ciągły, czyli kupować akcje z rynku regularnie w latach dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy i no to jest też forma oczywiście transferu środków ze spółki, zysków wypracowanych wcześniej do akcjonariuszy. Natomiast przede wszystkim zależy nam, żeby w ten sposób stymulować płynność na rynku. Mam świadomość tego, że skup de facto zdejmuje część akcji z rynku, ale z drugiej strony no jest też duża i przewidywalna siła popytowa, więc spodziewamy się, że to będzie miało pozytywny wpływ też na płynność.
Mhm. Patrząc na parametry tego planowanego skupu, wydatek rzędu piętnastu milionów złotych, skup akcji do dwustu pięćdziesięciu tysięcy. Szybko można wyliczyć, panie prezesie, że ta cena może być nawet w okolicach sześćdziesięciu złotych. Teraz na New Connect akcje kosztują około dwudziestu pięciu. Rozumiem, że, że państwa zdaniem ta, ta cena rynkowa nie odzwierciedla potencjału, perspektyw grupy. Czy tak?
Przede wszystkim, jeżeli chodzi o ilość akcji, to faktycznie dwieście pięćdziesiąt tysięcy sztuk jest dość konkretną wartością, a budżet, który jakby zarezerwowaliśmy na to, no on może podlegać pewnym zmianom. Natomiast rzeczywiście uważamy, że dzisiaj akcje, patrząc na wskaźniki, porównując się do, do, do innych podmiotów, wydaje nam się, że są relatywnie tanie, dlatego uważam, że przeprowadzenie tego skupu po prostu z punktu widzenia spółki jest korzystne.
Mhm. Kiedy, panie prezesie, planujecie przenieść notowania z New Connectu na rynek główny G P W? Czy to będzie koniec tej perspektywy strategii, którą ujęliście, tak? Czy, czy trochę wcześniej, już w przyszłym roku?
Rzeczywiście, rzeczywiście to jest tak, że, że taka wola przeniesienia na G P W pojawiła się u nas już wcześniej. Natomiast w tej chwili złożyliśmy konkretną deklarację, jeżeli chodzi o termin i chcemy znaleźć się na rynku głównym do końca dwudziestego trzeciego roku, być może wcześniej, o ile pozwolą na to jakby uwarunkowania biznesowe. Myślę, że w pierwszym kwartale przyszłego roku będziemy w stanie dokonać już konkretne analizy jakby trajektorii biznesowych i pewnych, pewnych tutaj jakby zależności, żeby podjąć decyzję na temat konkretnego harmonogramu.
Mhm. Wspomniał Pan też, że takim celem do zrealizowania, żeby objąć te akcje w ramach programu motywacyjnego, jest skumulowany poziom EBITDA, tak? To jest około pięćdziesiąt pięć milionów złotych. W tym roku macie już EBITDA po tych trzech kwartałach ponad trzynastomilionową i ona wzrosła o dziesięć milionów. Przychody sięgają po trzech kwartałach czterdziestu jeden milionów złotych i też wzrosło prawie dwadzieścia procent. Jest prawie siedem i pół miliona złotych zysku netto. Panie Piotrze, jaki będzie ten czwarty kwartał? Czy on sezonowo jest dla Was najlepszy? Jakie, mm, jakie są takie Wasze wstępne oczekiwania odnośnie do przyszłego roku? Wiem, że nie macie prognoz, nie może Pan podać konkretnych kwot, ale jakie jest Wasze nastawienie? Czy to będzie lepszy rok, ten następny od tego?
Co do zasady, czwarty kwartał, jeżeli popatrzymy na sezonowość w reklamie internetowej, on z reguły jest okresem po prostu najlepszym i spodziewamy się, że tym razem będzie, będzie tak samo. Natomiast jeżeli popatrzymy na K P I, które podajemy w, w zakresie programu motywacyjnego i rzeczywiście tą skumulowaną EBITDA, to chciałbym zwrócić uwagę, że to nie jest prognoza spółki, jeżeli chodzi o wyniki na przyszłość, bo ambicje mamy oczywiście dużo większe. Natomiast ten program motywacyjny chcieliśmy zakotwiczyć w sposób oparty przede wszystkim o takie średnie tempo rozwoju rynku reklamy internetowej, bo jeżeli weźmiemy wynik tegoroczny, który oczyścimy ze zdarzeń jednorazowych, bo tutaj w szczególności mówimy o umorzeniu tarczy P F R-owej z zeszłego roku, no to okaże się, że to, co taką tą poprzeczkę zawiesiliśmy sobie na poziomie mniej więcej piętnastoprocentowego wzrostu wyniku rok do roku. Natomiast to jest, tak jak wspomniałem, cel dla programu motywacyjnego, natomiast ambicje spółki są w tym zakresie dużo wyższe.
Na koniec jeszcze, panie Piotrze, chciałbym zapytać o politykę cookies, dane osobowe. Czy to zmiany, które właśnie w polityce cookies mogą nastąpić, czy to jest jakieś zagrożenie dla państwa, czy to będzie duże wyzwanie?
To jest bardzo dobre pytanie. Rzeczywiście, jeżeli chodzi o pliki cookies, no to one są na świeczniku od wielu, wielu lat. Przede wszystkim to jest technologia, która liczy sobie blisko trzydzieści lat, więc jak na, jak na nowe technologie to, to już jest dinozaurem. I rzeczywiście szukamy jako branża nowych rozwiązań, które zastąpią tego, tego typu pliki. Tutaj jakby są wyzwania zarówno od strony prawnej, bo o regulacjach, które ograniczają użycie cookiesów, czy też regulują po prostu zasady przetwarzania danych osobowych słyszymy od wielu lat, no bo w pierwszej kolejności w Europie pojawiło się, w Polsce RODO, w Europie G D P R, w Stanach Zjednoczonych mówimy o regulacjach C C P A i to są nam dobrze znane jakby kwestie, no bo, no bo jakby z, z nimi radzimy sobie już od dobrych kilku lat. Rynek ten cały czas regulacji, on się też rozwija, one cały czas też będą jeszcze w, w czasie zmieniane. Czy one są dobre czy złe dla spółki? Przede wszystkim regulują rynek, więc mają wady i zalety, bo z jednej strony pewną działalność ograniczają, ale z drugiej strony sprawiają równe szanse dla większości podmiotów. Więc to świadczy po prostu o, o wyższej dojrzałości, o pewnej kulturze, która w branży się pojawia i myślę, że o ile w, w krótkiej perspektywie to może czasem po prostu wymagać dodatkowych nakładów na to, żeby zaadaptować się do zmieniających się zasad, to w długiej perspektywie jest to po prostu dobre. Tym bardziej, że też pojawiają się pewne bariery wejścia na rynek, więc dla nas jako dość dużego gracza na, na arenie międzynarodowej to jest raczej dobre. Natomiast druga kwestia, no to też są zmiany technologiczne, bo tak jak wspomniałem, one są potrzebne z punktu widzenia chociażby usprawnienia działania sieci. Natomiast tutaj w tle oczywiście też mamy wojnę dużych, dużych graczy czy gigantów z Doliny Krzemowej, którzy, którzy próbują w ten sposób też o wpływy walczyć i to jest pewnie też dość taka na razie enigmatyczna kwestia, no bo tutaj na te docelowe zmiany, które zapowiedział Google, mamy wciąż przynajmniej półtora do dwóch lat, więc, więc tutaj się jeszcze dużo może wydarzyć. W szczególności też z, też, też z zaciekawieniem śledzimy wszystkie procesy antymonopolowe, które dzieją się w Stanach, no bo to też będzie jakby w, oczywiście wpływało na dalsze losy branży. Natomiast nie ulega wątpliwości, że targetowanie reklamy internetowej, czy, czy w ogóle precyzyjny, personalizowany marketing, no to jest coś, co jest po prostu na świecie bardzo potrzebne i to, w jaki sposób technologicznie to osiągniemy, to jest Tak na dobrą sprawę drugorzędna sprawa. Podsumowując może to pytanie, chciałbym wspomnieć, że my jako spółka od strony technicznej do tego świata cookieless jesteśmy przygotowani już od dłuższego czasu. Rzeczywiście dzisiaj nawet większość przychodów, które generujemy, to już jest w oparciu o zewnętrzne identyfikatory, które nie są związane z naszymi plikami cookies. Dlatego jakkolwiek czekamy na to, jak branża będzie się rozwijać, to my na ten świat post-cookies czy cookieless jesteśmy technicznie dawno przygotowani, więc, więc myślę, że to po prostu będzie dla nas szansa. Natomiast podsumowując też może troszeczkę naszą strategię, no to warto zwrócić właśnie na to uwagę i postawić taką kropkę nad i, że to, do czego dążymy, to przede wszystkim pozycja wiodącego gracza na rynku globalnym. I myślę, że dzisiaj mamy wszystkie atuty i wszystkie zasoby, które umożliwią nam stanie się takim graczem w ciągu najbliższych dwóch lat, bo tak jak można zauważyć, dziś nasze wyniki dynamicznie rosną. Udało nam się zweryfikować nasz model biznesowy, potwierdzić jego wysoką skalowalność, natomiast ambicje mamy dużo wyższe i o to będziemy walczyć w ciągu najbliższych dwóch lat.
Mhm. Bardzo dziękuję za rozmowę. Nasz czas dobiega końca. Będziemy śledzić właśnie was, wasz rozwój, rozwój biznesu i walkę o pozycję tego lidera. Bardzo dziękuję za rozmowę. Pan Piotr Prajsnar, prezes i dominujący akcjonariusz Cloud Technologies, był naszym gościem. Dziękuję bardzo, do widzenia.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.